Your destiny is here.
It's time for the Jedi to end.
Czy Luke miał rację, mówiąc w ósmym epizodzie sagi, że rycerze Jedi powinni przestać istnieć? Dlaczego w ogóle doszedł do takiego wniosku i w oparciu o jakie informacje? Chociaż w samym filmie wydawać się może, że słowa Luke'a spowodowane są rozgoryczeniem i wyrzutami sumienia, to temat ten jest tak naprawdę o wiele bardziej złożony. Sam Skywalker nie był w błędzie, uważając, że nadszedł czas, by Jedi zniknęli z odległej galaktyki, zaś jego słowa odnosiły się prawdopodobnie do jednego z proroctw starożytnych rycerzy. A o jakie proroctwo dokładnie chodzi i co miał na myśli Luke, tego wszystkiego dowiecie się właśnie z tego odcinka. Zacznijmy od tego, że rozumienie przez Luke'a misji, jaką w galaktyce pełnić mieli Jedi, zmieniało się z biegiem czasu. Na początku oryginalnej trylogii miał niewielkie pojęcie o zakonie i mocno idealizował samych rycerzy, aczkolwiek w kolejnych latach odkrył wiele faktów na temat Jedi, tworząc w głowie pełny obraz historii tych legendarnych obrońców pokoju. W kanonicznej książce Skywalker: A Family at War przeczytać możemy, że na przestrzeni lat Luke nie tylko chłonął kroniki spisane przez samych rycerzy, ale i zobaczył zakon oczami innych mieszkańców galaktyki. Oczami tych, którzy żyli w erze wojen klonów i mieli styczność z Jedi. Obraz rycerzy kreślony przez te osoby był daleki od wyidealizowanego obrazu w głowie Skywalkera, co pozwoliło nabrać mu dystansu i troszeczkę bardziej krytycznie spojrzeć na dokonania swoich poprzedników. Po latach Luke zrozumiał, że po upadku Republiki Jedi byli przez przychylne im istoty idealizowani i przedstawiani niemalże jak święci, gdy w rzeczywistości większość najważniejszych członków zakonu była daleka od ideału, zaślepiona przez pychę i hipokryzję w takim samym stopniu jak wszyscy inni. Luke czuł, że musi podążyć inną ścieżką, taką, która pozwoli stać mu się lepszym od tych, którzy stali na czele zakonu przed nim. Jego przeznaczenie w mocy nie było związane z Jedi ery Republiki. Nie zamierzał całkowicie wzorować się na Obi-Wanie czy Yodzie. Chciał po prostu zaadaptować ich najlepsze cechy, ale jednocześnie wyciągnąć lekcje z ich błędów. Wspominam o tym punkcie widzenia Luke'a, bo on jest kluczowy dla jego słów wypowiedzianych w Ostatnim Jedi. W czasie pomiędzy szóstym a siódmym epizodem Luke studiował także bowiem starożytne proroctwa Jedi, a wśród nich tą o równowadze mocy i wybrańcu, który ją przywróci.
Jak tłumaczył to nieraz George Lucas, równowaga sprowadzała się w gruncie rzeczy do zniszczenia Sithów, bo to wyłącznie oni tę równowagę zaburzali. W samej ciemnej stronie nie ma w końcu niczego złego, jest ona czymś naturalnym i występuje w każdej istocie. Grunt to umieć zachować taki wewnętrzny balans pomiędzy mrokiem i światłem i nie dać się pochłonąć mrokowi, który w zbyt dużych proporcjach jest zwyczajnie destrukcyjny. Sithowie korzystali jednak z ciemnej strony, wynosząc ją na nienaturalny poziom i zaburzając tym samym równowagę mocy. Z proroctw, jakie odnaleźli Obi-Wan z Qui-Gonem w kanonicznej książce Mistrz i Uczeń, a które prawdopodobnie trafiły później w ręce Luke'a, wynika jednak, że Jedi również byli odpowiedzialni za zaburzenie równowagi. Może nie w sposób bezpośredni, ale ich słabość pozwoliła Sithom urosnąć w siłę i jeszcze mocniej naruszyć wspomniany balans. Przyjrzymy się teraz treści przepowiedni. Jest ona nieco tajemnicza, ale spokojnie, wszystko zaraz wytłumaczę. Kiedy prawi zejdą ze ścieżki światła, niegdyś martwe zło powróci. Tylko poprzez poświęcenie wielu Jedi zakon zmaże grzechy wyrządzone bezimiennym. Niebezpieczeństwo przeszłości nie jest przeszłością, a jest uśpione w skorupie. Gdy skorupa pęknie, zagrożona będzie cała galaktyka. Gdy moc trapi choroba, przeszłość i przyszłość muszą się podzielić, a potem połączyć. Narodzi się wybraniec, zrodzony bez ojca, i poprzez niego przywrócona zostanie równowaga. Pierwsza część proroctwa odnosi się oczywiście do Jedi, którzy zeszli ze ścieżki światła, co widzimy w trylogii prequeli czy książkach poświęconych temu okresowi. Co najciekawsze, mówi ona o konieczności poświęcenia rycerzy, by odpokutować za ten grzech. Grzech, którym jest prawdopodobnie też brak wiary, że Sithowie wciąż żyją, o czym mówi kolejny fragment o niebezpieczeństwie przeszłości, które nie jest przeszłością. By przywrócić równowagę, Jedi muszą zatem zginąć, co ma miejsce za sprawą rozkazu 66, a później na zgliszczach ich zakonu musi powstać nowy, wolny od wad poprzednika. Luke mógł założyć, że upadek Jedi u schyłku Republiki był nieuchronny, a jego rolą była odbudowa zakonu w zgodzie z wolą mocy, tak by tym razem rycerze faktycznie stali na straży równowagi i nie pozwolili Sithom powstać i ponownie jej zaburzyć. Jak jednak wiemy, Luke, tak jak jego poprzednicy, również w tej kwestii poległ. Jego zakon upadł, a równowaga ponownie została zakłócona, wzmacniając dodatkowo ciemną stronę mocy osobą Bena Solo. Przez pryzmat proroctwa Skywalker postrzega więc swój zakon jako skazany na zagładę i muszący odpokutować swoje grzechy.
Jedi muszą odejść, mówi nam w filmie Luke, ale prawdopodobnie ma na myśli swój zakon, a nie Jedi w ogóle. Istoty czułe na moc będą istnieć przecież zawsze i prędzej czy później któraś z nich zainspirowana historią rycerzy będzie chciała przywrócić legendę Jedi do życia. Rey natomiast nie jest w oczach Luke'a kandydatem, który może odtworzyć zakon na modłę, której wymaga moc i samo proroctwo. W końcu w Skywalker Odrodzenie sam sugeruje, że od początku wiedział, albo przynajmniej podejrzewał, że Rey pochodzi z rodu Palpatinów. To ostatnia istota w galaktyce, która według niego byłaby odpowiednia do tego zadania. Istota, która wyrządzi pewnie więcej szkody niż pożytku. Z jego punktu widzenia Jedi muszą umrzeć wraz z nim, a reszta jest już w rękach losu. Oczywiście Luke ostatecznie pomaga Rey i sam poświęca się, by ruch oporu i zakon Jedi mogły trwać dalej. Zrozumiawszy, że wnuczka Palpatina, jakkolwiek niedorzeczne początkowo mu się to wydawało, faktycznie może być jedyną nadzieją dla zakonu i przywrócenia równowagi mocy. Równowagi, którą dziewczyna faktycznie potem przywraca, zabijając imperatora. Jak zawsze, dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Czy przemawia do Was taka interpretacja przepowiedni o wybrańcu i powiązanie jej treści z Luke'iem w Ostatnim Jedi? Na koniec chciałbym wyróżnić patronów kanału, którzy dołożyli swoją cegiełkę do powstania tego filmu. Jeszcze raz wielkie dzięki za udzielone przez Was wsparcie. Jeśli podobał Ci się ten film, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych materiałach.
Do it!
Wściekłe Wąsy znajdziesz też na Instagramie, Facebooku czy Discordzie. Jeśli masz taką możliwość i chęci, gorąco zachęcam do wsparcia kanału na platformie Patronite. Zostając patronem, nie tylko dostajesz różne bonusy, ale i pomagasz mi tworzyć więcej treści. Link do profilu na Patronite znajdziesz w opisie tego wideo. A na teraz to byłoby na tyle. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami.